Cześć, w dzisiejszym materiale zrobię dla Was porównanie katalogów szytych, spiralowanych i klejonych. Zapraszam. Zacznijmy sobie od katalogów szytych. Na grzbiecie znajdziemy zszywki. Takie z dziurką lub płaskie. Ilość stron zazwyczaj jest niewielka, gdyż te katalogi najlepiej sprawdzają się w okolicach dwudziestu do trzydziestu stron. W ViperPrint możesz wydrukować nawet do sześćdziesięciu czterech. Idealnie sprawdzą się do cienkich katalogów, broszur reklamowych, magazynów lub gazetek firmowych. Idealne tam, gdzie trzeba łatwo i szybko przeglądać. Ich największymi zaletami jest niski koszt produkcji oraz możliwość rozłożenia katalogu na płasko. Ich dodatkowym atutem jest lekkość i wygoda. Ten katalog ma również swoje wady, między innymi ograniczoną liczbę stron oraz mniejszą trwałość niż w przypadku katalogów klejonych czy spiralowanych. Przechodzimy do katalogów klejonych P U R, czyli grubych i solidnych katalogów klejonych. Klejenie zapewnia mocne i elastyczne połączenie oraz daje możliwość uzyskania nawet dwustu pięćdziesięciu sześciu stron w takim katalogu. Takie katalogi sprawdzą się idealnie jako raporty roczne, książki produktowe, katalogi premium, magazyny czy albumy fotograficzne. Świetnie sprawdzą się do grubych publikacji, gdzie ważna jest estetyka i trwałość. Ich głównymi zaletami jest bardzo mocne i trwałe połączenie dzięki klejowi P U R oraz możliwość zastosowania bardzo wielu kartek. Niewątpliwie jest on też najbardziej estetyczny ze wszystkich katalogów. Ma on jednak swoje wady. Największą z nich moim zdaniem jest brak możliwości rozłożenia takiego katalogu na płasko. Niewątpliwie jest on też droższy w porównaniu do katalogów szytych. Ostatnią kategorią są katalogi spiralowane, w których strony są dziurkowane, a przez nie przeciągnięta jest metalowa spirala, która jest dostępna w różnych kolorach. Co jest najfajniejsze w tym katalogu? Moim zdaniem to, że jesteśmy w stanie zrobić trzysta sześćdziesiąt każdą kartką. Oraz możemy go rozłożyć na płasko. Takie katalogi dobrze sprawdzą się jako katalogi techniczne, instrukcje obsługi, menu restauracyjne, notatniki czy kalendarze. Świetne tam, gdzie istotne jest wygodne przeglądanie i użytkowanie na bieżąco. Ich głównymi zaletami jest duża odporność na codzienne użytkowanie oraz, czego nie ma żaden inny katalog, możliwość wymiany pojedynczej strony w przypadku aktualizacji naszego menu, oferty, zmiany cen. Niestety mają też swoje wady. Mniej elegancki wygląd w porównaniu do katalogów szytych czy spiralowanych, wyższy koszt produkcji niż katalogów szytych oraz no, spirala to jest jednak element mechaniczny. Może on się o coś zaczepić, odkształcić czy po prostu zniszczyć. Teraz na ekranie wyświetli Wam się tabela, na której różne katalogi o tych samych parametrach będą porównywane pod kątem ceny. No dobra, wiemy już wszystko o tych katalogach, no ale który wybrać? Moim zdaniem trzeba skupić się na jego zastosowaniu. Jeśli poszukujesz katalogu cienkiego, broszury reklamowej i czegoś taniego, czyli katalog szyty. Jeśli potrzebujesz czegoś eleganckiego, trwałego, o większej ilości stron, proponuję katalog klejony. Natomiast jeśli zależy Ci najbardziej na praktyczności, katalog spiralowany wygrywa. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Klejone za pomocą kleju poliuretan. No i dobra, jednak nie. Aha, spojrzałem się.
Klapy. Stosowane do grubszych. A, do dupy.